Jakiś czas temu zrobiłem recenzję dla przykładu Stalkera, w której powiedziałem, że nie jestem szczególnie zainteresowany zbieraniem artefaktów, bo po podniesieniu kilku artefaktów odniosłem wrażenie, że są one bezużyteczne. Artefakty nic nie dają i są bezużyteczne. Ludzie w komentarzach się odpalili.
Jak możesz robić ocenę czegoś, jak tego nie spróbowałeś do końca?
Nie wiesz, nie znasz się, a na koniec jeszcze wystawiasz ocenę i twierdzisz, że jest to nudne.
That's unfair. She made those. I need to calm down.
A jeszcze wcześniej dokładnie z tym samym problemem spotkałem się przy Last Epoch, gdzie to oceniłem kampanię, a nie endgame. No i oczywiście internet się oburzył, że jestem złym źródłem informacji, ponieważ omijam filary gry. Kiedy wypadały przedmioty w Last Epoch, to nawet nie chciało mi się czytać statystyk. Stwierdziłem, że na razie nie ma potrzeby.
What a stupid son of a bitch.
A aktualnie znajdujemy się w miejscu, w którym ludzie wystawiają ocenę AV i na dodatek skipują fabułę. W grze fabularnej, w której chodzi o to, aby poznać i wejść w interakcję ze światem oraz poznać historię gry. <laughs> I to nie jest tak, że ja postąpiłem inaczej, bo też się odbiłem po paru godzinach właśnie przez słabą historię, a dokładnie za to pokochałem uprzednio Pillarsy. I to właśnie z tych powodów nie robię recenzji i nie wystawiam tej grze oceny, bo po prostu mam za mało informacji, aby rzetelnie ocenić fabułę tej gry. Jestem osobą publiczną i chyba należy się moim widzom przynajmniej rzetelność z mojej strony, która objawia się właśnie tym, że jeżeli biorę pod lupę jakiś obiekt grę, to próbuję wskazać najrzetelniej jak mogę jej zalety, ale i wady. Czy recenzent ma prawo do tego, aby wybierać jakieś elementy i te mi nie sprawiają radości, a te mi sprawiają radość, więc wybiorę te, bo te elementy mnie ciekawią i je lubię, bo lubię dobrą zabawę, bo one mi sprawiają przyjemność, a te nie, bo mi nie sprawiają przyjemności. Czy recenzent, który kieruje się przyjemnością, to rzetelny i dobry recenzent? Piszecie w komentarzach, że omijacie fabułę gry, która potencjalnie może być jakimś plusem, tylko dlatego, bo jest wam to niewygodne i zakładacie z góry, że może jest złą fabułą? Czy nie po to właśnie przechodzi się gry wideo, aby móc samemu to doświadczyć, a następnie powiedzieć swoją własną opinię? Czy produkt nie powinien zostać sprawdzony cały, dogłębnie, zanim zostanie wystawiona ostateczna ocena? I co to tak naprawdę znaczy cały i dogłębnie? <laughs> Jak to brzmi? Czy my wszyscy nie dążymy do tej ostatecznej prawdy i czy właśnie nie dobrniemy, nie dokopiemy się do tej prawdy poprzez rzetelność i poprzez sprawdzanie i no po prostu skanowanie każdego piksela gry? A tam pograłem 2 godziny i ja wiem, że to jest kiepskie, nie będę już się drillował. Przecież historia to nie jest tak, że w ostatniej chwili może mieć twist i być fajna, nie? Ona jest zła w pierwszych minutach, to będzie zła na końcu. Tak zawsze było z każdym filmem, tak zawsze było z każdą książką. 3 pierwsze zdania do śmietnika, jak nie działa. <laughs> I dzisiaj chciałbym dojść do prawdy. Dzięki wam, dzięki waszym odpowiedziom. Przygotowałem dla was od groma pytań i chciałbym, abyście mi naprawdę odpowiedzieli. Niektóre są trochę silly, takie głupiutkie, a niektóre są bardzo poważne. Zaczynając od pytania numer 1.
Yeah, baby! <laughs> Yeah. Oh, oh la la!
Czy należy ukończyć grę, zanim wystawi jej się ocenę końcową? A jeżeli tak, to co to znaczy ukończyć grę? Czy zobaczenie napisów końcowych faktycznie oznacza ukończenie gry? No bo na przykład w MMO, czy tam też są napisy końcowe, a może Stardew Valley, w którym można grać w nieskończoność, czy Animal Crossing. W którym momencie mogę powiedzieć, że gra została przeze mnie ukończona? A jeżeli gra nie ma konkretnego końca, to jaki jest optymalny czas grania, aby wyformować sobie idealną, najlepszą opinię? A przede wszystkim sprawiedliwą. Ile godzin? 10, 100, 1000. Jeżeli w grze znajdują się zadania poboczne bądź sidequesty, to ile tych zadań pobocznych muszę zrobić, aby móc uformować odpowiednią opinię, którą Wam przedstawię? 5, 10, 50%, 100%, a czy może muszę zrobić wszystkie, aby być idealnym recenzentem? Odpowiedzcie mi na to proste pytanie. Czy recenzent musi zrobić wszystkie zakończenia gry? Bo co jeżeli zakończyłem grę w zły sposób i na końcu powiedziałem, że historia się trochę nie klei na końcu? Na przykład w Silent Hillu. Może recenzent powinien wszystkie zakończenia zobaczyć, zanim wystawi ostateczną ocenę. Jak uważacie? Czy recenzent powinien robić achievementy i platyny? Są to jakiegoś rodzaju wyzwania. Bardzo często się słyszy, że gra jest za łatwa. Na przykład ja tak twierdzę o Finalu, ale tam przecież są różnego rodzaju wyzwania, czy super trudne platyny do wbicia. To czy można powiedzieć, że ta gra jest łatwa? I czy powinienem brać pod uwagę achievementy i platyny podczas swojego recenzowania? Wystawiania opinii, bo zaraz się przyczepicie do słowa recenzent. Opinii.
But I am a madman now! 6 days!
Czy powinienem brać pod uwagę opinie innych osób? Czy to są recenzenci, czy to po prostu Natalia, a może komentarze na Facebooku ktoś napisał? Czy powinienem w ogóle patrzeć na to, czy powinienem przymykać oka i uciekać od, powiedzmy, spoilerów opinii? I czy recenzent może oglądać inne recenzje, zanim wyformuje swoją opinię? A czy może powinien właśnie unikać recenzji innych recenzentów, aby oni nie wpływali na jego recenzję? Opinie. W takim razie kolejnym pytaniem jest to, czy w ogóle powinienem oglądać trailery. No bo jakby nie było, trailery mogą być wyznacznikiem złej opinii. Tak jak zrobił mi to Silent Hill. Spodziewałem się gry akcji, spodziewałem się niezrozumienia materiału źródłowego, wszystko przez bardzo złe trailery, które po dziś dzień mi się nie podobają. Gdybym ich nie obejrzał, to może moja opinia byłaby inna. Więc czy powinienem w ogóle sugerować się trailerami? I czy powinienem się je oglądać? Czy powinienem je olewać? Jak idealny recenzent by do tego podszedł? Kiedy należy ogrywać dany produkt? Czy na premierę? No bo jeżeli ja gram na premierę, to bardzo często to jest coś może niespatchowanego i okaże się, że gra jest po prostu słaba.
A jeżeli zagramy w Cyberpunka 2 lata później, to okazuje się, że jest to totalnie inna gra, jest lepsza. Gry te często też różnią się mechanikami. W jednej występuje, a w drugiej nie. Czy Cyberpunk w takim razie ma wiele ocen wiele razy i jaka jest jego prawdziwa ocena? Która to jest prawdziwa ocena? Gry różnią się tym od książek, czy dla przykładu filmów, że w dniu premiery film jest taki, jak 100 lat później. No chyba że jakaś tam edycja specjalna wyjdzie, gdzie tam dodatkowe są sceny, ale na przykład książka, raz napisana przez J.K. Rowling, nie zostaje poprawiana, a gry wideo tak. W którym momencie jest idealny czas, aby recenzent podjął się robienia recenzji? Dokładnie ile gier powinien znać taki dobry recenzent? 10, 20 czy 100? Ile z tych produktów powinien mieć ogranych? I powiedzmy, ile gatunków powinien zasmakować? Wszystkie? Czy tylko kilka? Dokładną liczbę poproszę. Czy recenzent powinien znać dobrze angielski? No bo może powiedzieć, że historia mu się nie podoba, nie klei albo nie jest śmieszna, a w amerykańskich recenzjach mówi, że to takie śmieszne. Czy może to wynikać z tego, że ma słabą angielszczyznę i po prostu nie jest w stanie do końca zrozumieć produkt, ponieważ ma braki językowe? A co jeżeli produkt jest japoński i nie jest zaznajomiony z kulturą Japonii i humorem? Czy to wpływa na recenzję i czy powinien znać wszystkie języki świata? A jeżeli nie wszystkie, to które są obowiązkowe i w jakim stopniu? Poproszę jakiś konkret. A jeżeli już rozmawiamy o językach, to czy powinien grać po angielsku, po polsku, z napisami, z dubbingiem, a czy może jeżeli japońska gra, to po japońsku, a czy w Kingdom Come po czesku? A czy może powinien zagrać we wszystkie te gry 3-4 razy, we wszystkich językach, które sam osobiście zna, aby wydać ostateczny wyrok, czy gra ta faktycznie jest dobrze napisana, dobrze zagrana, bo może w jednym języku jest dobrze zagrana jak Ghost of Tsushima, a w drugim już nie. Chodzi mi o to, że w którym języku powinien on grać w grę.
Cała pierdolona przyjemność po mojej k***a stronie.
Niestety, nie jesteśmy w stanie ukończyć gry na jednym posiedzeniu, więc bardzo często musimy grać na raty. Jakie odstępy między sesjami powinien mieć idealny recenzent? Czy powinien grać 8 godzin dziennie, czy 5 godzin dziennie? Co jeżeli zrobi sobie przerwę dwumiesięczną i trochę zapomni o fabule i potem do niej wróci? Czy to dalej się liczy jako dobrze zagrana gra i dobrze skonsumowany produkt? A czy może recenzent właśnie zepsuł sobie jakoś w jakiś sposób doświadczenie? Chciałbym poznać waszą opinię, jak powinien wyglądać schemat dnia recenzenta. Ile godzin, ile dni i jakie są to odstępy. Poproszę konkrety. Czy recenzent powinien interesować się plotkami? Czy powinien wykraczać poza, powiedzmy, świat gry? Czy powinno go interesować, co właśnie zrobił tweeta avowed, koleś o LGBTQ, T, F, G? Czy ja, kiedy kupuję sobie koszulkę, powinienem interesować się tym, co powiedział producent na Twitchu o tym rowerze, który ja lubię? Czy w ogóle to jakiś ma wpływ i czy recenzent, dobry recenzent jest właśnie w temacie, czy powinien nie być w temacie? Czy recenzent powinien kupić grę sam i czy ma to jakieś znaczenie, czy kupił kolekcjonerkę, a czy może gra na fizyku, a czy może kupił sobie po prostu digitala, a czy dostał w prezencie? Bo gdyby ktoś mi w prezencie dał grę, to czy nie wpływa przypadkiem na moje doświadczenie? Moim pytaniem jest sposób nabycia gry. Jaki jest idealny? Czy grać na Game Passie, czy może kupić sobie samemu? Który sposób jest ten najlepszy?
Czy powinien być zaznajomiony z materiałami źródłowymi? Jeżeli robimy recenzję Avowed, czy ja nie powinienem przejść poprzednich dwóch gier z tego samego uniwersum i czy nie powinienem przeczytać dwóch dodatkowych książek? Czy jeżeli rozmawiamy o Wiedźminie, to czy nie powinienem chociaż przeczytać jedną książkę, żeby wiedzieć mniej więcej, z czym mam do czynienia, czy recenzent powinien olewać takie materiały źródłowe? Czy każdej grze należy się szansa i czy recenzent powinien podnosić każdą grę, a jeżeli nie każdą, to którą? Dlaczego akurat tą i w jakich barierach powinien się kierować? Co powinno być wyznacznikiem podnoszenia gier? Czy jeżeli ogrywa starszy produkt, a może nawet nowy, typu Zelda, <laughs> Tears of Kingdom, jak ja to zrobiłem, na emulatorze? A czy może jedynym dobrym sposobem jest ogranie gry na jej oryginalnym, macierzystym sprzęcie? Czy jeżeli ja grałem w Tears of Kingdom w 4K, w 60 klatkach, to czy nie zmieniłem w pewien sposób odbiór, mój osobisty odbiór tej gry? Jakiego sprzętu powinien używać idealny recenzent, jeżeli mówimy o kontrolowaniu? Czy powinienem grać na padzie, a może na klawiaturze? A może powinienem spróbować wszystkich możliwych kontrolerów, aby móc stwierdzić, czy faktycznie sterowanie w tej grze jest, powiedzmy, przyjemne czy wygodne? Czy recenzent powinien być zaznajomiony z oryginałem, kiedy omawia remake? Jeżeli mówimy o Resident Evil 4 i robię recenzję, to czy powinienem przedtem zagrać, a może potem powinienem zagrać w czwórkę i czy ma to jakikolwiek wpływ na moje odczucia i który sposób jest najlepszy? Nie grać? Nie grać w oryginały? Czy może właśnie grać w oryginały, zanim zagrasz w remake? Czy recenzent może mieć jakiekolwiek stosunki z game devami? Czy to wchodzi w rachubę, czy nie? A jeżeli tak, to w jakim stopniu? Jeżeli powiedzmy piszemy sobie gdzieś na boku, czy to wchodzi w grę, a czy jeżeli mamy bliskie stosunki, na przykład Kojima jest moim wujkiem, czy ja mogę mieć takie stosunki i czy recenzent w ogóle może brać udział w game devowaniu? <laughs> Czy recenzent może zmienić swoją opinię? A jeżeli tak, to po jakim czasie? Zagrał w grę, a potem 3 lata później stwierdził, że jednak nie jest tak dobra. Czy może wykonać taki ruch? Jeżeli tak, to po jakim czasie wolno zmieniać recenzentowi jego ocenę? No bo na przykład moja cena Silent Hilla 2 remake'u do teraz się zmienia. No bo na przykład gra 10 na 10 z 92 roku. Czy to w dzisiejszych czasach nadal jest gra 10 na 10? A czy może ta ocena zmienia się względem produktów, które aktualnie znajdują się na rynku? I jeżeli produkt 10 na 10 nie jest 10 na 10 w dzisiejszych czasach, to jaką powinien mieć ocenę? Czy recenzent powinien oceniać dobrą grę, czy dobrą zabawę? Jeżeli powinien oceniać dobrą grę, to musicie zdefiniować dokładnie, co to znaczy dobra gra, a jeżeli chodzi o dobrą zabawę, to chyba recenzent powinien zdefiniować, co to jest dobra zabawa. Niektórzy są masochistami, uważają to za dobrą zabawę. Co to znaczy dobra gra? Napiszcie mi, która metoda jest tą słuszną. Jeżeli recenzent gra na Playaku bądź gra na PC-cie, to czy powinien podzielić się z wami własnymi ustawieniami gry, typu rozdzielczość, ilość klatek, jakość tekstur, ale przede wszystkim chciałem zapytać, które ustawienie to jest ustawienie najlepsze i w którym ustawieniu powinienem ja grać, kiedy gram w gry PC dla przykładu. Czy powinny one być na medium, high? I oczywiście odpowiedzcie mi, dlaczego te ustawienia, a nie inne. A jeżeli rozmawiamy o sprzęcie, to na jakim komputerze, z jakimi specyfikacjami powinien ogrywać idealny recenzent swoje gry?
I jeżeli specyfikacje mają znaczenie, no to które są te idealne? Czy monitor, którego używam, ma znaczenie? Czasami monitory mają laga i potrafi gra po prostu zamulać i mamy wrażenie, że nasze ciosy nie siadają tak, jak powinny. Ja na przykład bardzo lubię grać w stare gry na kineskopowym telewizorze. A jeżeli zagram na emulatorze, maszynie z takim małym wyświetlaczem, jakimś tam handholderze, nie? To czy to ma znaczenie? I jeżeli ma, to który monitor i który sposób jest ten najlepszy i ten prawidłowy do grania jakiegoś tytułu? A jeżeli element wzrokowy ma znaczenie, to czy nie wchodzi też tutaj w grę to, czy ktoś nosi okulary? Bo jeżeli recenzent nosi okulary, to jest prawdopodobieństwo, że ma zepsuty wzrok i może uważać, że jakieś tekstury bądź napisy są zblurowane bądź za małe. I że to może nie jest wina samej gry, a tego wina <laughs> jego okularów. Jeżeli okulary nie są tutaj problemem, to może daltonizm? Może ktoś mieć daltonizm i nie zdawać sobie z tego sprawy i mieć różnego rodzaju problemy właśnie idące z daltonizmem? Czy idealny recenzent powinien mieć dobry wzrok? A jeżeli fizyczność ma znaczenie, no to w takim razie czy recenzent nie powinien mieć dobrej kondycji? Ja jestem w stanie grać 12 godzin bez przerwy i nie sprawia mi to dużo problemu. Ale są osoby, które mają gorszą kondycję i może im to nie wyjść tak. Czy to w jakiś sposób nie wpływa, moja kondycja nie wpływa na to, jak mi się gra i jak długo mogę grać bez poczucia dyskomfortu? I jeżeli fizyczność wpływa na recenzję, to czy jeżeli mam jedną rękę i straciłem drugą w wypadku, bo jest taki recenzent, ma jedną rękę, on nigdy nie rozmawia o poziomach trudności, ponieważ uważa, że jest w takiej pozycji, gdzie większość gier jest dla niego trudna. Czy w takim razie moja fizyczność ma wpływ na recenzję i ocenę końcową gry? Jeżeli tak, to poprosiłbym, abyście napisali mi, w jakiej formie fizycznej powinien być idealny recenzent. Czy recenzent ma prawo oceniać muzykę bądź sztukę gry wideo, kiedy tak naprawdę nie jest ekspertem od muzyki czy sztuki? Ja mam na przykład ukończoną szkołę plastyczną, więc jestem artystą. Czy to znaczy, że bardziej kwalifikuje się do oceniania sztuki? Czy powinien oceniać muzykę pod względem technicznym nut? Czy może po prostu to, co słyszy? Czy powinien recenzent znać się na muzyce i sztuce? Czy recenzent powinien być cierpliwy? A jeżeli tak, to jak zmierzyć tą cierpliwość? I czy powinien mieć jakąś tolerancję bądź wyznacznik, jeżeli chodzi o długość gry? Bo niektóre gry są za długie i ludzie nie chcą w nie grać, a niektóre lubią krótkie i czy to powinno mieć jakiekolwiek znaczenie, nasza tolerancja i cierpliwość przy recenzowaniu? Jeżeli tak, to poproszę o tą idealną <laughs> tolerancję i cierpliwość. Bo jeżeli ktoś na przykład z ADHD twierdzi, że gra jest nudna i go nie zabawia wystarczająco, czy to jest dobra osoba do mierzenia właśnie intensywności rozgrywki? Czy recenzent może mieć ulubiony gatunek? Czy recenzent może mieć ulubioną firmę? Czy recenzent może mieć ulubionego twórcę? Czy recenzent podczas swoich sesji powinien być sam, czy w towarzystwie? Bo czy ktoś może rozmawia coś obok? Czy to nie wpływa na jego odbiór gry? A jeżeli wpływa, to czy powinien grać za dnia, czy nocą? I oczywiście w przypadku na przykład, nie wiem, RPG-ów to chyba nie ma takiego dużego znaczenia, ale jeżeli chodzi o horrory, to ma, bo w nocy chyba są straszniejsze. Jest to gatunek, którego głównym zadaniem jest przede wszystkim straszenie.
No ale niestety nie jest ono tak skuteczne, kiedy mamy obok towarzysza. A z drugiej strony wieczorami jesteśmy bardziej zmęczeni i może właśnie się ciężej czyta teksty i się nie chce ich tak czytać, jak kiedy jesteśmy rzeźko po kawie z rana. Która pora jest najlepsza, aby zacząć grać i robić recenzję? <laughs> Czy recenzent powinien mieć dzieci i żonę? No bo jak wiecie, dzieci potrafią bardzo przeszkadzać w graniu, a poza tym mamy dad gamerów. Czy jestem gorszym recenzentem, kiedy muszę ciągle się borykać z krzyczącym dzieckiem w koło? Czy recenzent powinien robić długie czy krótkie recenzje? Ile powinny zawierać słów? I która recenzja to jest ta prawidłowa i ta taka najlepsza, złoty środek, jeżeli chodzi o długość? Czy recenzent powinien używać skali numerycznej od 1 do 10, od 1 do 5 i która skala jest skalą najlepszą? A czy może lepiej jest robić recenzję bez skali i po prostu mówić wnioski, podsumowanie? Czy recenzent powinien recenzję robić sam, w pojedynkę, a czy może powinien z kimś rozmawiać o swojej opinii? Czy Natalia powinna ze mną dyskutować o grach i czy to nie wpływa na mój odbiór, czy na moją recenzję? Jeżeli mogę konsultować się z innymi na temat recenzji, to z iloma osobami dokładnie? Jak ocenić, co umknęło recenzentowi podczas jego grania? Czy recenzent podczas swoich sesji ma prawo na przykład jeść, czy sprawdzać telefon, bo czy przypadkiem coś mu nie umyka? Bo dla przykładu mrugamy, więc niektóre frame rate'y nam uciekają, klatki. <laughs> Czy idealny recenzent to osoba, która nie mruga, bo wtedy nic mu nie umknie? I ostatnie pytanie, czy wolno wam oceniać recenzentów? Bo jeżeli sami nie robicie recenzji, to skąd wiecie, że ja robię to źle? Jeżeli oczekujecie od recenzenta gier tego, że jest zaznajomiony z grami, to czy wy nie powinniście być zaznajomieni z recenzowaniem, zanim zaczniecie krytykować innych recenzentów? Wszyscy oglądacie YouTube'a i wszyscy formujecie sobie zdanie na temat jakiejś osoby, na temat jego kanału i na temat tego, jak recenzuje gry. I nie macie żadnych oporów, aby wystawiać ocenę mnie, moim filmikom czy moim recenzjom. Wszyscy wy wymagacie nieludzkiej rzetelności ode mnie jako recenzenta, ale sami nie posiadacie żadnej rzetelności, jeżeli chodzi o YouTube'a czy recenzję. Zawsze, ale to zawsze, za recenzją stoi osoba. I wy nie wiecie, jak ta osoba konsumuje produkt, czy robi to dobrze bądź źle. I prawda jest taka, że nie ma idealnego recenzenta i nie ma idealnego środku. Dlatego nie jesteśmy w stanie zrobić nigdy idealnej recenzji. Bo przede wszystkim musielibyśmy ustalić warunki, w których odbywa się doświadczanie gry i odnaleźć złoty środek, jaki charakter i jaki powinien być owy recenzent. Bo wiecie, wszyscy mamy wady, wszyscy zrobiliśmy coś złego. Teraz, może kiedyś, łatwo jest się z tego śmiać, łatwo jest to wytknąć. <laughs> Więc może zamiast wytykać innym, zajmijcie się wszyscy robieniem najlepszych recenzji na świecie, a nie chodzicie i wytykacie wszystkim, jacy to są źli recenzenci. Dziękuję, że oglądaliście ten materiał. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę pomógł. Oczywiście ja nikogo nie chciałem atakować, tylko wszystkich. <laughs> Cyk.